Witam w kolejnym odcinku mojego wideobloga. W tej serii chciałbym się zająć ogólnie tematyką oszczędzania, jak oszczędzać pieniądze, planowaniem budżetu domowego, jak stać się bogatym i <laughs> żyć z odsetek również. Na początek tak ogólnie o oszczędzanie pieniędzy, czy to jest łatwe, czy trudne. Pierwszy, pierwszy odcinek będzie dotyczył kwestii, jak oszczędzać pieniądze łatwo i skutecznie. Zapewne wielu z Was zastanawiało się, jak oszczędzać pieniądze, jak oszczędzić nawet małe sumy na jakiś cel. W internecie jest mnóstwo różnych blogów o oszczędzaniu, gdzie ludzie zarabiający po kilka, kilkanaście tysięcy uczą ludzi, jak oszczędzać pieniądze. Jest to śmieszne, gdyż taka osoba wcale nie musi na niczym oszczędzać, tak naprawdę nie oszczędza. A pisze bloga w większości po to, żeby zarabiać na tych osobach, które czytają głównie. Na reklamach, czy tam na jakichś, powiedzmy, poradach na budowaniu swojego wizerunku. Oszczędzanie pieniędzy trzeba zacząć się uczyć praktycznie od, od małego już dziecka. Tak naprawdę to rodzice nasz, nas powinni już uczyć oszczędzać pieniądze i szanować rzeczy takie jak ubrania czy zabawki. To w wieku dorosłym, gdy sami będziemy musieli zapracować sobie na różne rzeczy, docenimy wartość pieniądza wtedy. Często przeglądając fora o oszczędzaniu można przeczytać, że ktoś zarabia dziesięć, piętnaście, dwadzieścia tysięcy miesięcznie, nie starcza mu do pierwszego. Jak to czyta się, to wtedy śmiech, <laughs> śmiech to mało powiedziane, ale albo ktoś sobie robi jaja i troluje po prostu na, na takich forach, albo rzeczywiście zarabia tyle i yy, nabija się po prostu z ludzi, którzy zarabiają o wiele mniej i wchodzi na takie fora po to, żeby, żeby posłuchać rad tych ludzi, powiedzmy, zarabiając dwadzieścia tysięcy, nie starcza mu do pierwszego, nie? Wtedy nie, tak naprawdę nie wiem, co pomyślą sobie osoby, które zarabiają właśnie tysiąc, tysiąc pięćset złotych, jak większość w Polsce. Znam ludzi, którzy zarabiając małe sumy przez całe życie, ale żyjąc oszczędnie, byli w stanie sobie kupić nowy samochód, czy, czy pomóc dzieciom, powiedzmy, w kupnie mieszkania, czy domu za gotówkę, bez kredytów. W większości tacy ludzie, którzy zarabiali mało, yy, nie brali kredytów, bo albo nie mają możliwości, albo w ogóle bank im nie udzieli takiego kredytu właśnie ze względu na dochody i wtedy muszą sami te pieniądze zbierać, powiedzmy, przez wiele lat, żeby sobie kupić, powiedzmy, coś większego. Także tak naprawdę to tacy ludzie y, powinni, mogą uczyć oszczędzania, a nie wirtualni, powiedzmy, biznesmeni zarabiający po kilkanaście tysięcy miesięcznie i afiszujący się z tym po prostu. Oszczędzanie pieniędzy nie musi być trudne, aczkolwiek ludziom, którzy nie byli nauczeni przykładem od rodziców, będzie znacznie trudniej ograniczyć wydatki. Powiedzmy, ktoś, kto zarabia jakieś dobre pieniądze, często jest tak, że podnosi swój, że tak powiem, komfort życia, czyli nie, nie gotuje sam, tylko chodzi po restauracjach, powiedzmy, na imprezy, na samo, samo żywienie, powiedzmy, na mieście przez ca- całodzienne to też kosztuje bardzo dużo. W weekendy, powiedzmy, jakieś imprezowanie, czy po jakichś droższych lokalach, powiedzmy, drinki i te, i te inne sprawy, także taka osoba jest nauczona całkiem innego życia i później jest ciężko, powiedzmy, przy zmniejszeniu dochodów ograniczyć się tak, żeby po prostu coś zostawało jeszcze z tych pieniędzy. Także dlatego w następnych wpisach postaram się nieco więcej napisać o oszczędzaniu ogólnie i o ograniczaniu wydatków. Na pewno, na pewno będzie to dosyć, dosyć ciekawy temat i na czasie, powiedzmy. Aczkolwiek wydaje mi się, że Polacy i tak są chyba jednym z narodów, którzy mają oszczędzanie we krwi. W takim znaczeniu też niedosłownym choćby, bo, bo to z tym oszczędzaniem to też tak nie do końca, bo w krajach zachodnich ludzie mają więcej oszczędności, powiedzmy, na kontach, ale bardziej to oszczędzanie u nas wygląda w takie, powiedzmy, przy, przystosowanie do życia w warunkach, które nam zapewnia, powiedzmy, kraj, także i zarobki, powiedzmy, niskie. Czyli powiedzmy, że Polak się, jeżeli będzie zarabiał mało, to się odnajdzie, a gdziekolwiek wyjedzie za granicę, powiedzmy, no to jest przystosowany, powiedzmy, do jakiegoś ekstremalnego życia, powiedzmy, na tanim kosztem. Także w dalszych odcinkach będziemy kontynuować tematykę oszczędzania już ogólnie taką bardziej szczegółową odnośnie właśnie jak oszczędzać pieniądze i jak ograniczać wydatki. Także serdecznie zapraszam do nowej serii i pozdrawiam, dziękuję.